Witam, witam na kanale Enduro Concept Garage. Wiosna tuż, tuż, niedługo zacznie się wielkie wietrzenie cylindrów, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, na co zwrócić uwagę przed rozpoczęciem sezonu, przed wyprowadzeniem motocykla z garażu i przed pierwszą jazdą. Jak zachować bezpieczeństwo w trakcie treningu, w trakcie wyścigu lub w trakcie rekreacyjnej jazdy po lesie. Zajrzymy w te miejsca w motocyklu, które wymagają szczególnej uwagi, kontroli, konserwacji, tak aby nasza pierwsza przejażdżka była przyjemna i nie skończyła się niczym złym ani dla nas, ani dla naszego motocykla. Zapraszam!
Enduro Concept Garage presents.
Ja zwykle zaczynam od tyłu motocykla. Sprawdzam oponę, sprawdzam bieżnik, jej ogólny stan. Przyglądam się, wyszukując jakichkolwiek usterek na bieżniku, gdyż usterka opony może być przyczyną problemów na torze i na trasie. Warto również przyjrzeć się łańcuchowi, czy jest czysty, czy jest dobrze nasmarowany, czy nie jest nigdzie uszkodzony i właściwie napięty. Ja do sprawdzenia właściwego napięcia łańcucha używam metody trzech palców. Tutaj na wysokości ślizgu, jeżeli mieszczą mi się trzy palce, to jest idealnie. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak chcesz jeździć i gdzie chcesz jeździć. Ale od takiej pozycji na trzy palce zaczynamy i myślę, że takie ustawienie łańcucha, takie napięcie łańcucha jest ok. Przyglądamy się także zębatce, czy nie jest nadmiernie zużyta. Pamiętajcie o tym, że nadmiernie zużyta zębatka niszczy łańcuch. Widziałem ostatnio na YouTubie filmik, w którym pewien motocyklista praktycznie nie posiadał już zębów w tylnej zębatce swojego motocykla, a pomimo to nadal na nim jeździł. Coś takiego po prostu nie mieści się w głowie. Jak już jesteśmy tutaj z tyłu motocykla, sprawdzamy stan tarczy hamulcowej, a także kontrolujemy zużycie klocków hamulcowych. Jeżeli stwierdzisz, że twoje klocki hamulcowe są już zużyte, nie czekaj, niezwłocznie wymień je na nowe. Siedząc już tutaj sobie przy tylnym kole, sprawdzamy wszystkie szprychy.
Dokładnie kontrolujemy, patrzymy, czy żadnej nie brakuje i czy wszystkie są właściwie napięte. Jeśli stwierdzimy, że któraś szprycha jest luźna, niezwłocznie dokręćmy ją specjalnym kluczem, bo w przeciwnym wypadku bardzo szybko może się nam uszkodzić gniazdo szprychy, a w konsekwencji cała tylna obręcz. Bardzo ważną rzeczą w motocyklu enduro jest ciśnienie w tylnej oponie. W zależności od tego, jaki jest Twój poziom doświadczenia, pompujesz więcej lub mniej. Ja osobiście nie pompuję więcej niż pół atmosfery. Wolę, jak opona jest miękka, bo wtedy lepiej się klei, ma lepszą przyczepność w terenie, ale jest to tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Kolejną rzeczą, na którą dobrze jest zwrócić uwagę, to podnóżki. To właśnie tutaj opiera się cały ciężar naszego ciała, dlatego należy dobrze sprawdzić, czy podnóżki nie są nigdzie uszkodzone, czy sprężyna trzyma tak jak powinna. I pamiętajcie, stabilność na podnóżkach to nasze bezpieczeństwo. Kluczową rolę w prawidłowej pracy naszego silnika odgrywa olej i jego poziom. Jest to bardzo ważna rzecz, dlatego poziom oleju i jego stan powinniśmy sprawdzać w zasadzie przed każdym wyjazdem. Zwróćcie uwagę na to, czy suchy jest tylny amortyzator i czy tak zwana pompa wody nie ma wycieków. Podobnie i analogicznie do tylnego sprawdzamy również przednie koło. Zwróćcie uwagę na bieżnik, stan szprych, stan piast, stan klocków hamulcowych i tarczy. Pamiętajcie, że wszelkie uszkodzenia, wszelkie anomalia mogą stanowić niebezpieczeństwo nie tylko dla waszego portfela, ale też dla waszego zdrowia. Nie zapomnijcie zwrócić uwagi na poziom płynu hamulcowego w tym okienku w hamulcu tylnym oraz na poziom płynu hamulcowego w hamulcu przednim. Sprawdzamy poziom płynu chłodniczego. Przechodzimy wyżej, dokładnie oglądamy kierownicę i cały jej osprzęt. Sprawdzamy pracę sprzęgła, sprawdzamy pracę ciepłego ssania. Patrzymy, jak działa przedni hamulec, gaz. Dokładnie oglądamy słupki kierownicy. Najlepiej zdemontować tą poduszkę i zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnych pęknięć, żadnych uszkodzeń, czy te śruby są dobrze dokręcone, tak aby kierownica nam nie odleciała po prostu podczas jazdy.
Yy, tutaj w przednim zawieszeniu gromadzi się powietrze. Dobrze jest więc przed pierwszą jazdą odpowietrzyć zawieszenie, wypuścić to powietrze. Możemy to zrobić naciskając taki wentylek. Jeżeli ktoś go nie ma, to tutaj znajduje się w tym miejscu taka śruba, którą po prostu trzeba odkręcić i przykręcić z powrotem. Dobrze jest zwrócić również uwagę na łożysko główki ramy. Sprawdzamy po prostu, czy nie ma tutaj żadnych luzów, tak aby nam podczas jazdy nie zablokowało kierownicy. Na koniec rzecz bardzo ważna, o ile nie najważniejsza. Stan i czystość filtra powietrza, bo to przecież właśnie tędy oddycha wasz motocykl. Każdy z was był na pewno niejednokrotnie przeziębiony i dobrze wiecie, jak się oddycha przez zatkany nos. Dlatego nie pozwólcie, żeby wasz motocykl oddychał przez brudny i zatkany filtr powietrza. Taki filtr należy czyścić, prać w zasadzie po każdej jeździe. Moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Celowo nie zwróciłem uwagi na wszystkie rzeczy, na wszystkie elementy i na wszystkie punkty, na które powinniśmy zwrócić uwagę, ponieważ chciałbym, żebyście wy również uczestniczyli w tej dyskusji i pozostawiam wam pole do popisu, żebyście również wy mieli udział w ułożeniu tej układanki w jedną całość. Dlatego zachęcam was, piszcie komentarze, śmiało możecie się wypowiadać tutaj pod tym materiałem. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału, a na dzisiaj to już wszystko i do następnego.